Pusia i Mikaduś, czyli kocio-psie sprawki. Czyta Jadwiga Podeszwa, autorka. Rozdział 5. Uwaga, pies! Na naszyj uliczce je napisane: „Uwaga, pies!” Wiara myśli, że to jŏ jezdym taki ôstry i na mie zglōndŏ. Niyktórzy pytajōm: „Gryzie?” Pani zarŏ je złŏ i gŏdŏ, że pewno, że jakby niy gryz, musiałby cyckać nupelek. Jedyn to sie mōndrowoł, że takim małym psōm sie niy wierzy. Ôd razu wścieku dostołym, bo jŏ wszyskich kochōm, a jak szczekōm, to muszã, bo jezdym pies. Ôż mi sierść stanōła jak jakimu jeżowi. Pani z gōry gŏdŏ, że mōm liście na gnyku, ale jŏ ta niy wierzã. Pani se aby tak wymyślŏ. Rŏz tyż gŏdała, że mōm sukiynkę, bo sierść z przodku mi wisi ôż do ziymi. Zadłeś to mi sie niy podobŏ, a pan sie z tego chichrŏ. Ôn dobrze wiy, że pani z gōry kochŏ mie i Pusie, i dōmã z podwōrka, do tego żabki, co sie ulyngły we wodzie w ôgrodzie.